Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, skąd zabrać naszego pupila, gryzonia, zajączaka, kota, psa oraz inne zwierzaczki, na przykład kameleony, węże, ślimaki. I wielu z Was może się zaśmiać, skąd zabrać ślimaki z ogrodu. To ja Wam powiem, że nie. Teraz opowiem Wam, skąd możemy właśnie zabrać takie zwierzątka, gdzie za nie zapłacimy, dostaniemy rodowód, a gdzie będziemy musieli podpisać umowę adopcyjną oraz będą czasami w niektórych ośrodkach, z których ośrodków będą kontrole dla nas. Więc może zacznijmy od adopcji. W adopcji chodzi o to, jak na przykład z adopcją psów oraz kotów, że po prostu zwierzaczki są przez nas adoptowane, czyli nie płacimy za nie, tylko musimy wypełnić formularz, musimy wysłać zdjęcie warunków, jedzenia i z tego co wiem, oraz rzecz, która będzie od nas wymagało, na przykład powiedzmy Sopockie Uszakowo. Tam będzie na pewno napisane w regulaminie, czy w czymś takim, właśnie w jakichś procedurach. Musimy to odesłać. Potem na przykład dobieramy sobie królika. Będzie też opisane, czy królik jest po przejściach, jakie ma choroby, czy jest w trakcie leczenia, już jest po kastracji, czy jest zdrowy i tylko czeka na odbiór. Takie informacje zostaną Wam udzielone. Na przykład powiedzmy Sopockie Uszakowo, do którego na przykład bardzo zapraszam, żeby adoptować, ponieważ jest tam naprawdę wiele uszaków. I naprawdę można stamtąd wziąć przekochane parki oraz naprawdę kochane króliczki. Hodowla. W hodowli będziemy mieli informację, skąd jest królik, czyli jaką ma matkę, jakiego ma ojca. Dostaniemy też rodowód. Jeżeli będzie to prawdziwa hodowla, to takie rzeczy otrzymamy, takie informacje. Jeśli nie dostaniemy takiej informacji, to znaczy, że nie jest to prawdziwa hodowla, nie jest zarejestrowana. Tak. Na przykład jest też wiele schronisk dla psów, kotów, królików i innych zwierzaków, więc no. A w hodowli też królik tutaj będzie miał w uchu tatuaż. Na przykład powiedzmy jakiś z jakimś kodem, jak mają cielaki, byki, coś takiego. Tutaj będzie kod, powiedzmy pesto, coś takiego, bo to jest przykład, nie wiem, czy taki kod w ogóle istnieje.
Więc będziecie mieli pewność, dostaniecie rodowód. W niektórych hodowlach dostajecie nawet taką małą wyprawkę, trochę ziół, granulatu. I pamiętajcie, że jeżeli już postanowicie zabrać króliczka z hodowli, sprawdźcie, jakie mają tam warunki. Jeżeli nie mają zbyt dobrych, upomnijcie ich za to. Powinni nad tym trochę pomyśleć, ponieważ my bierzemy stamtąd królika. Również od nich powinniście otrzymać informację, czy królik był leczony, kastrowany, czy miał jakieś problemy właśnie, czy na co był szczepiony. Przeważnie w hodowlach już są króliki zaszczepione na pierwsze stadium choroby, więc o to raczej nie powinniśmy się martwić, ale w przyszłych sezonach obowiązek królika zaszczepić, zabezpieczyć już mamy. Czy można kupić sobie zwierzaczka właśnie w sklepie zoologicznym? To jest pytanie, na które odpowiedź jest oczywista. Nie. W sklepie zoologicznym nigdy nie kupujemy zwierząt. Jeżeli chodzi o jedzenie, podkłady higieniczne, zabawki, jak najbardziej można tam coś fajnego, ale nigdy nie bierzemy stamtąd zwierzaków, ponieważ tam są one źle karmione, niektóre w ogóle nie mają wody, naprawdę. Są wszystkie tam trzymane na trocinach, nieważne od warunków. Po prostu masakrycznie. Chomiki w malutkich, malutkich klateczkach, takich jak ta miska. W niektórych zoologicznych króliki są w akwarium. Po prostu też masakra. Niestety, no, niestety lub stety, no, oni na tym zarabiają. Więc nigdy, pamiętajcie, nigdy nie kupujemy w sklepach zoologicznych zwierzaków. Chociaż niektórzy właśnie biorą stamtąd i uważają, że je ratują. Owszem, ratujecie je, ale też wspieracie właśnie sklepy zoologiczne pod tym względem. W niektórych sklepach, z tego co czytałam, w jednym sklepie, jeżeli młode króliki i inne zwierzaki nie spodobały się klientom, to zostały automatycznie zabijane na zapleczu, tak? Więc naprawdę ja nie chcę was straszyć czy coś takiego, tylko wam mówię, że tak niestety czasem bywa. A ten oto dumny królik został zabrany z hodowli, ale pseudohodowli, z której miał zostać przerobiony na mięso, ale jak widzicie, po ponad pół roku ten słodziak jest już zadomowiony. Mimo że niektóre króliki ciągle biegały, to on właśnie woli odpoczywać. Ale my dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek. Pa, pa!